Dziś pokażę Wam najciekawniejsze wzorki, jakie można zrobić na takiej oto kostce Rubika. Będą to dwa. Pierwszy wzorek wygląda tak i robi się go następująco. Na początku trzeba zrobić ruch M, później taki ruch, później na dół, a później no. No a jak chcecie no zmienić, w sensie, żeby już była cała ułożona, to wystarczy zrobić to samo. Yy, drugi wzorek wygląda tak. Wystarczy, że weźmiecie jeden, dwa do góry, jeden, dwa w jakąkolwiek stronę, odwrócicie kostkę tak i zrobicie jeden, dwa. Jest to piękna szachownica. I to tyle w dzisiejszym odcinku. Zapraszam na mój kanał rubiksdawid. Żegnam.